Światowe Dni Młodzieży to spotkania młodych katolików odbywające się co dwa trzy lata, zapoczątkowane z inicjatywy Jana Pawła drugiego w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku. Są to spotkania z papieżem organizowane w formie religijnego festiwalu, skupiające młodzież z całego świata, która chce wspólnie spędzić czas i modlić się. Nasza gmina gości ponad osiemdziesięciu uczestników nadchodzącego religijnego spotkania. Sprawdźmy, jak nasi goście spędzają u nas czas. Dzisiejszy dzień rozpoczęty modlitwą w kościele, a teraz czas na degustację naszych regionalnych potraw dla naszych gości. Jakie to są potrawy?
Potrawy przygotowały panie z koła gospodyń z naszej parafii. Parafia jest spora, także kół kilka się postarało. Są to gołąbki w sosie pomidorowym, bigos, żurek z kiełbasą i z jajkiem, no i oczywiście swojskie pyszne ciasta.
Z tego, co możemy zauważyć, to jedzą ze smakiem, więc chyba nasza kuchnia przypadła im do gustu.
No mam nadzieję, bo z tego co widać, to chyba naprawdę im bardzo smakuje, bo bardzo zadowoleni wcinają, także myślę, że, że się udało.
Od wczoraj gościmy u nas uczestników Światowych Dni Młodzieży. Proszę nam przybliżyć, jaka to ilość.
No i mamy blisko sto osób pochodzących z różnych stron świata. Mamy u nas, gościmy w naszej, w naszej gminie Czechów, gościmy też mieszkańców Indii, a także z tak egzotycznego kraju jak Uganda. W trakcie tu rozmów z nimi myślę, że wszystkim się podoba nasza gmina. Są bardzo zadowoleni, że mogą tu nas gościć, tu u nas. Cieszą się, że, że przede wszystkim, że pogoda też dopisuje.
No i wspaniałe, wspaniały czas spędzony w naszej gminie.
A jak to wygląda od strony technicznej? Gdzie nocują nasi goście?
Znaczy wszystko opiera się na e, mieszkańcach naszej gminy. E, dzięki organizacji ze strony kościoła miejsc do noclegów, e, rodziny z naszej gminy same zgłaszały się, które chcą przyjąć gości. Także one, osoby są rozlokowane bezpośrednio właśnie w e, mieszkaniach, w domach e, z terenu naszej gminy.
Oh, just see and dance, or you can count the steps. Okay, we'll go by counting. We'll go by counting once more. First, excuse me, please stop.
Jakie atrakcje gmina Bobrowniki wraz z wolontariuszami przygotowała dla naszych gości?
Dzisiaj od wczesnych godzin porannych mamy wspólne plażowanie, turnieje siatkówki, piłki nożnej na plaży, e, rowerki, spacery wokół, wokół jeziora. E, po południu e, będzie przemarsz z Zalewu Pierwszego do kościoła w Rogoźniku na mszę. Kończymy mszą. Jak widzimy, jest e, atrakcyjnie i bardzo ostro. E, kończymy mszą i po, po mszy w Rogoźniku e, wszyscy goście zjeżdżają się do swoich rodzin.
Z tego, co mogłam wywnioskować z rozmów z pielgrzymami, to zadowoleni są z przyjęcia i ugoszczenia ich.
No myślę, że jak widzimy na załączonym obrazku, tak, jest aktywnie, sportowo, e, były tańce, zabawy. Myślę, że o to, o to chodzi, tak, dla, dla młodzieży.
Zagospodarowany czas jest maksymalnie, ale jest również czas na chwilę dla siebie, na mszę i na modlitwę wieczorem.
Tak, trzeba, trzeba o, o tym też pamiętać, że oni przyjechali do nas e, dość późno w dniu wczorajszym, więc mają mało też czasu, żeby odpoczywać, więc e, przyjemności, zabawa, ale wiadomo, cel główny, e, modlitwa e, i wizyta z papieżem.
Next step. You guys can same step. One. One. Come on.
It's a freestyle, please dance the way you the way you feel. Yeah, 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 yeah. Please, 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 freestyle, freestyle, dance the way you want, please. Uh-huh.
Dzisiaj pierwszy oficjalny dzień, rozpoczęcie. Wszyscy bawimy się i spędzamy czas podczas zabaw sportowych, podczas zabawy tanecznej nad zalewem numer jeden w Rogoźniku. Proszę nam powiedzieć, jakie są jeszcze przewidziane dzisiaj atrakcje?
Dzisiaj po południu jeszcze będzie wspólna msza święta, taka międzynarodowa, o godzinie siedemnastej w kościele w Rogoźniku, więc zjednoczymy się we wspólnej modlitwie. A po południu, a po mszy świętej będzie jeszcze spektakl w kościele o Janie Pawle drugim, Santo Subito, a następnie już wieczór będzie spędzany w rodzinach, w takim gronie rodzinnym, na wspólnej kolacji. Tak, tak się dzień dzisiejszy zakończy, a na razie wspólna zabawa i rozrywka.
Pogoda nam na szczęście dopisuje, atrakcji jest dużo, więc na pewno nasi goście nie będą się nudzić. Jak wygląda jutrzejszy dzień? Bo jutro jest przewidziana wycieczka do Częstochowy.
Tak, jutro pobudka bardzo wcześnie rano i wszyscy udajemy się autokarami do Wrzosowej, a stamtąd już e, wspólnie pójdziemy na Jasną Górę. O godzinie piętnastej będzie wspólna msza święta, e, modlitwa przed cudownym obrazem w Sanktuarium Jasnogórskim e, i później powrót do domu. Czyli jutro dzień taki pielgrzymkowy. Pielgrzymka na Jasnej Górze, na Jasną Górę, tak jak to jest u nas w tradycji, że Polacy pielgrzymują do tego świętego miejsca.
No, święte miejsce należy pokazać naszym przybytym pielgrzymom. Jaki okres czasu spędzą u nas nasi goście?
Będą tutaj przebywać w naszych parafiach do poniedziałku do rana, bo w poniedziałek rano już udają się do Krakowa, więc takim w zasadzie ostatnim dniem będzie niedziela. Ta niedziela będzie spędzona w rodzinach, w gronie rodzinnym, a także w kościele parafialnym. I po południu w wielu parafiach przewidujemy jakieś wspólne spotkanie, festyn, taka integracja się, integrowanie się z miejscową społecznością parafialną, wspólne poznawanie się, bo nie wszyscy parafianie mieli okazję do tej pory jeszcze zobaczyć pielgrzymów, porozmawiać z nimi, więc będzie taka możliwość w niedzielę po południu.
A proszę powiedzieć, czy ktoś z naszej gminy y, jedzie również na Światowe Dni Młodzieży do Krakowa?
Z poszczególnych parafii, tak. Młodzież się zapisywała na tak zwany kampus młodzieżowy, który organizuje nasza diecezja, a później stamtąd udają się do Krakowa. To poszczególne parafie zapisywały i, i wysyłały tych pielgrzymów do, do Krakowa, tak.
A czy jesteśmy w stanie powiedzieć mniej więcej, jaka to jest ilość osób, która będzie y, uczestniczyła w Krakowie na Światowych Dniach, Dniach Młodzieży?
No pewnie z kilkadziesiąt osób będzie, tak ze wszystkich parafii. No jest to okres wakacyjny, to y, też młodzież się rozjeżdża, ale ci, którzy y, byli chętni, chcieli, to mieli taką możliwość, by, by udać się na spotkanie z Ojcem Świętym i zakosztować tej wspólnej radości płynącej ze Światowych Dni Młodzieży.